Cześć dziewczyny, witajcie na moim kanale. Dziś mamy przed sobą jeden z najbardziej wyczekiwanych tematów dla miłośniczek mody, czyli trendy sezonu. Konkretnie porozmawiamy o zimowych trendach. Zapewne dobrze wiecie, że sezony jesień-zima i wiosna-lato to w rzeczywistości dwa główne okresy modowe. Dlatego dziś wybrałam 10 trendów, które uważam za najbardziej interesujące i które z łatwością można wprowadzić do swojej codziennej garderoby. I tak pierwszy trend, który dziś omówimy, to futra. Na pokazach mody można było zobaczyć mnóstwo różnorodnych wariacji futer. Warto jednak zwrócić uwagę na kilka aspektów. Po pierwsze, marki odchodzą od używania naturalnych futer, dlatego na wybiegach 99% prezentowanych modeli wykonanych było z futer sztucznych, często jednak nawet pochodzących z recyklingu. Także ostatnio właśnie czytałam artykuł, że projektantka Stella McCartney stosuje materiał, który jest etyczną i ekologiczną alternatywą właśnie dla futra zwierzęcego. Jednocześnie jest to pierwsze na świecie futro wyprodukowane w oparciu o surowce pochodzenia roślinnego. I przy produkcji takiego futra zużywa się do 30% mniej energii i wytwarza się do 63% mniej gazów cieplarnianych niż w przypadku właśnie produkcji konwencjonalnych materiałów syntetycznych. Także jakość tych futer jest naprawdę dobra i do tego są bardzo ciepłe, piękne i nieraz znacznie bardziej przystępne cenowo. To właśnie doskonała inwestycja, ponieważ zapewniają ciepło, świetnie wyglądają i są idealne na zimę. Od zeszłego roku popularny jest również trend Mob Wife, co możemy z niego zaczerpnąć. Przede wszystkim panterkowy wzór. Wiem, że wiele z Was może przewracać już oczami, słysząc o panterce, ale warto pamiętać, że mamy naprawdę mnóstwo różnorodnych odmian tego motywu, a sam leopard czy panterka nie musi być krzykliwy. Może być subtelny, elegancki i spokojny, właśnie odpowiednio dobrany. Może być naprawdę piękny i przyciągający wzrok, zwłaszcza w formie właśnie ekofuter. Uważam, że takie futro będzie doskonałym zakupem na nadchodzącą zimę. Futra mogą być w różnych kolorach, różowe, niebieskie, czerwone, jakie tylko sobie wymarzycie.
Zaobserwowałam również, że powraca trend na płynne takie przejścia kolorów, znane jako efekt ombre lub gradient. Myślę, że nadchodzącą wiosną będzie to bardzo popularne, ponieważ już teraz zauważalne jest właśnie w sklepach wiele ubrań właśnie z takim efektem. Niektóre marki zdołały nawet wprowadzić ten efekt do futer. Drugi trend, który osobiście uwielbiam i który na pewno spodoba się wielu z Was, to powrót brązowego koloru. Oczywiście bordowy kolor jest wciąż niezwykle popularny, to jednak brąz przyjmuje pałeczkę w tym sezonie. W szczególności zachwycają odcienie gorzkiej czekolady oraz ciepłe, przyprawowe tony, które doskonale komponują się z zimową aurą, dodają elegancji właśnie każdej stylizacji. I jeszcze niedawno brąz był uważany za mało atrakcyjny, taki nieciekawy, ale dzisiaj jest symbolem luksusu, wyrafinowanego stylu. Dlatego wiele marek wprowadza właśnie brązowe odcienie do swoich kolekcji, podkreślając ich elegancję i ponadczasowość. Oczywiście beże, brązy, szarości mogą wydawać się nieco monotonne dla niektórych, ale odpowiednio dobrane potrafią wyglądać naprawdę niezwykle stylowo. A inny trend, który skradł moje serce, to styl angielskiej wsi, znany również jako British Country Style. Jestem nim absolutnie oczarowana, co jest w nim tak fascynującego moim zdaniem. Przede wszystkim piękne, oversize'owe swetry, wielowarstwowe stylizacje, takiej wysokiej jakości dzianiny, oficerki i dopasowane teksturowane płaszcze. Kluczowa jest tutaj warstwowość, koszula pod kamizelką lub swetrem, a na to jeszcze marynarka czy płaszcz. Styl, który jest mieszanką ubioru o charakterze retro, sportowym, dobrej ponadczasowej klasyki. I decydując się na adaptację tego stylu do codziennego użytku, należy pamiętać, by nie przedobrzyć. Wystarczą takie elementy jak kaszkiet, koszula w kratę czy sztyblety. A marka Tommy Hilfiger również zainspirowała się tym stylem, wprowadzając kolekcję w stylu preppy. Ralph Lauren oferuje wiele ubrań w duchu old money. Te elementy idealnie wpisują się w estetykę luksusowych marek i sprawiają, że styl angielskiej wsi zyskuje na popularności, oferując elegancję i komfort w jednym.
Kolejny trend to męska moda. Jeśli wcześniej chodziło tutaj o połączenie męskich i żeńskich elementów, to teraz widzimy przede wszystkim męskie detale garderoby. Chodzi głównie tutaj o paski, garnitury, jakieś typowo takie akcenty. Warto zauważyć, że jesienią i zimą garnitury zawsze są na topie, choć co roku interpretowane są na nowo. Dlatego w tym sezonie króluje właśnie męski krój, proste linie, szerokie ramiona. Kluczowym elementem tego trendu są garnitury szyte na miarę z takich lepszych tkanin, które wyglądają niezwykle elegancko, stylowo. A jeśli nie macie możliwości zamówienia garnituru właśnie na miarę, to możecie przerobić swój stary garnitur. Po prostu zanieście go do krawcowej, która nada mu nowoczesny charakter. I to jest właśnie świetny sposób, by odświeżyć swoją garderobę w przystępnej cenie. Warto tutaj również wspomnieć o trendzie na taki biurowy styl, który pozwala kobietom wyglądać naprawdę niezwykle elegancko, zarówno w pracy, jak i na wieczornym wyjście. Stylowy garnitur, garsonka można szybko przekształcić właśnie w wieczorową kreację, dodając odpowiednie akcesoria, takie jak paski, jakieś eleganckie kolczyki czy szpilki. Następny trend, który coraz bardziej mnie inspiruje, to takie peleryny, narzutki, drapowanie na okryciach wierzchnich. Kiedyś wydawało mi się nieco dziwaczne, ale teraz dostrzegam w nich wyjątkowy właśnie urok, taką kobiecość. Wyobrażam sobie kobietę właśnie w takiej stylizacji, na przykład spacerującą po parku z rodziną, zmierzającą na spotkanie z przyjaciółkami do restauracji lub wybierającą się na romantyczną kolację. Takie stylizacje świetnie komponują się z szalikami, kapeluszami czy beretami, jakieś rękawiczki do tego, nadając właśnie całości elegancji i taki pełen klasy charakter. Co ciekawe, w tym sezonie mało mówi się o skórzanych dodatkach czy ubraniach, choć w sklepach jest ich naprawdę mnóstwo. Skórzane trencze, płaszcze, kurtki, wszystko to jest dostępne, ale coraz rzadziej widuje się je w codziennych stylizacjach. Jednak skórzane berety, akcesoria właśnie z gładkiej, błyszczącej skóry mogą być świetnym dodatkiem do wielu stylizacji. Natomiast coraz częściej zauważalne są zamszowe stylizacje. Marynarki, płaszcze czy kurtki dodają wyjątkowej miękkości, ciepła. Sama nie mogę oprzeć się pokusie, by kupić taką zamszową torebkę, ale staram się jednak powstrzymać. Pamiętajcie, omawiamy trendy, ale zawsze właśnie zachęcam Was do przemyślanych zakupów. Chyba nie ma nic gorszego niż wydane pieniądze na ubrania, które po prostu później zalegają w szafie.
Następny trend to paski, które tej jesieni i zimy są absolutnym must-have'em. Od Loewe po inne luksusowe marki paski pojawiają się w różnych stylach i kolorach. Są nie tylko praktyczne, zapobiegając właśnie zsuwaniu się spodni czy spódnic, ale także niesamowicie stylowe. Możesz dodać pasek do oversize'owej marynarki i natychmiast zyskać zupełnie nowy, elegancki wygląd. Mały tip, inwestuj jednak w wysokiej jakości paski. Tańsze modele mogą szybko się zniszczyć, dlatego warto jednak wydać trochę więcej na solidnie wykonane akcesoria, które będą służyć przez długi czas, dodając klasy każdej stylizacji. Kolejny z moich ulubionych trendów to długie, eleganckie płaszcze o prostym kroju. Warto podkreślić, że tylko właśnie takie płaszcze o takiej długości naprawdę zapewniają nam ciepło, komfort. Zakup płaszcza traktujemy tutaj jako taką inwestycję w naszą garderobę. Powinien służyć przez wiele lat. Zwracajmy uwagę dlatego na kolor, krój, tkaninę, aby płaszcz pasował właśnie do reszty naszej garderoby i był funkcjonalny. Klasyczny czarny płaszcz to zawsze strzał w dziesiątkę, idealny na każde wyjście. Nie ma chyba nic piękniejszego zimą niż elegancka kobieta w dobrze właśnie dopasowanym płaszczu. Jednak płaszcz właśnie nie musi być tylko w czarnym kolorze. Rozważmy również odcienie czekoladowe, bordowe, szare czy beżowe, które będą królować przyszłej wiosny. Ostatni trend, który może być szczególnie przydatny podczas sylwestrowej nocy, to masywna biżuteria i akcesoria. Szczególnie modne są duże bransoletki, które w połączeniu z innymi elementami garderoby tworzą naprawdę niezwykle efektowne stylizacje. Choć nie każda z nas zdecyduje się właśnie na takie dodatki, właśnie na co dzień, to na wieczorne wyjścia będą one idealne. Ważne jest, aby nie przytłoczyć całej stylizacji właśnie zbyt dużą ilością biżuterii. Eksperymentujcie z własnym stylem, czerpcie inspiracje z różnych źródeł. To, co wygląda świetnie na jednej osobie, nie zawsze będzie nam pasować, dlatego warto z rozwagą podchodzić do tworzenia nowych stylizacji. I to już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał, że trochę właśnie się zainspirowałyście pięknymi pokazami mody. Pamiętajcie, by nie kupować niczego na siłę, dajcie trendom trochę czasu, by zrozumieć, co tak naprawdę właśnie warto mieć w swojej szafie.
Życzę Wam magicznych, pełnych ciepła świąt Bożego Narodzenia, niezapomnianej zabawy w sylwestrową noc. Ściskam Was mocno. Pamiętajcie o subskrypcji, aby być zawsze na bieżąco właśnie z nowymi odcinkami. Jest już nas tu prawie 5000, a jeśli do końca grudnia właśnie dobijemy do tej liczby, to zrobicie mi naprawdę ogromny prezent. Także dziękuję za Wasze wsparcie.